Co my tu mamy? Zaraz. czterysta pięćdziesiąt S? czterysta czterdzieści pięć S? Tego tu nie było. Cześć, z tej strony Husqvarna Zielone Koło i mam dla Was dwie nowości tegoroczne, czyli pilarki czterysta czterdzieści pięć i czterysta pięćdziesiąt S. E, pokrótce, co się zmieniło e, w tej serii czterysta znanej e, i lubianej. Na pewno wygląd, czyli pokrywa startera, pokrywa silnika. Również mamy wzmocniony dół tych pilarek, czyli w skrzyni korbowej na łączeniu cylindra właśnie ze skrzynią jest taka metalowa wstawka, czyli połączenie lekkości i wytrzymałości tutaj tej wstawki według wielu mechaników brakowało. Mamy również nakrętki niegubki, czyli z takimi haczykami nakrętki przymocowane do pokrywy sprzęgła. Dzięki temu nie zgubicie tej nakrętki podczas regulacji gdzieś tam w lesie. Zwiększona jest też pojemność czterysta czterdzieści pięć S, jest to teraz pełnoprawna pięćdziesiątka. Moc w czterysta czterdzieści pięć S to jest dwa przecinek dwa kilowatów. Zresztą specyfikację postaram się Wam wstawić tutaj też do filmiku. Prowadnice piętnastki, jeżeli chodzi o łańcuch, prowadnicę, tutaj nic się nie zmieniło. Jest to naprawdę fajna propozycja, jeśli chodzi o pilarki amatorskie. Na czterysta czterdzieści pięć S mamy teraz u nas promocję. Po więcej informacji zapraszam po prostu do naszego serwisu, do naszego salonu na ulicy Toruńskiej sto czterdzieści C. To chyba tyle, jeżeli chodzi o te pilarki z serii czterysta. Trzymajcie się, pozdrawiam. Husqvarna Zielone Koło.